Dzisiaj kupujemy dwa skin case'y. Witam, witam jeszcze raz, widzowie. Dzisiaj kupujemy dwa skin case'y w Rivals. Kupujemy jeden taki skin case. Nie, jeden skin case. Aha, niedobrze policzyłem. Okej, to wtedy, widzowie, otwieramy jeden skin case. Dobra, kupuję ten skin case, widzowie. Kupujemy skin case. Co nam wypadnie? Żeby coś dobrego, please. Please, coś dobrego. Proszę. Ja nie mogę, Hydro Pistol. Od razu to robimy, widzowie, tak. Nie zdążyłem, zapomniałem wam nagrać, że kupiłem sobie jeszcze dzisiaj Energy Bundle za tysiąc trzysta robuxów, widzowie. Życzę wam wesoły, wesołych świąt. No i ocencie, jak wam, jak wam ten filmik. Pa, pa wszystkim.